Witam was z tej strony ja, Bledziewski. I tak, gramy w Call of Duty cztery Modern Warfare. Znowu. Yy, prawdopodobnie już jutro ukaże się mój pierwszy odcinek z nowej serii. Zagrałem w Minecraft Multiplayer. No, super, asę pograłem tutaj. Tak. Yy, Minecraft Multiplayer jutro się pojawi. Prawdopodobnie będzie z samego rana. I tak. Jaka będzie następna mapka? Kurczę, por... Pornie. A, i tutaj jak są te piszą wykrzyknik stats, to patrz i kurde, wam już nie pokażę, bo osobiście ja, ja tego nie mogę, gdyż nie, nie jestem zarejestrowany na jakiejś tam stronie. I tak, tam nieobecny z powodów. Aha. A, jakbyście słyszeli moją gadkę, to czytam co jest, bo akurat mam Xboxa odpalonego i pykam sobie FIFA trzynaście. Jedziemy do Specnaza M P pięć. Drużynowy deathmatch. Jedzie, idź, idź złamać, idź. Ty, owym heada dostał. O. No, bez jaj, ludzie. Sam początek już. Kurwa mać. Tam gdzieś granat słyszałem. A, super. Przynajmniej jednego killa mam. I tak, kolega tutaj strzela. My się spróbujemy zakraść. No i na próbie się skończyło. No kurwa mać. A jeszcze heada dostałem, no bez. Okej. Jedziemy, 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 panowie, jedziemy. No kurwa, nie strzelać mi tu. Ja przez okno, tak? O, od tyłu mnie zaszedł. Za bardzo, za bardzo się w środek bitwy worałem.
No super, zabiłem jednego, a on mnie zabił, nie? Dawno... Sorki, że tak lamię, ale dawno nie grałem już w Call of Duty. Kiedy to ostatnio się grało, ludzie? Nie wiem. Serious. Jest tam, jest tam. Wiem, że tam jesteś, ale już nie żyjesz. Bła. No. Super, ja jestem to epicki człowiek. Tak, Call of Duty jest dla mnie stworzony do lamienia. Widzisz? O kurde, flash, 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 nie! No. O, ale mnie no zaszli chamsko. Ja sobie pójdę tędy. Wiecie, to chyba sobie drużyn... drużyny zmienię. Nie idę do Sasa. Bo nie to, że chcę być w drużynie wygrywającej, ale yy, osobiście oni mają lepszą postawę taktyczną. Właśnie, o, właściwie oni atakują od zewnątrz. Nie mogą zajść przeciwnika od wszystkich stron. O, jestem podporucznikiem. Mogą zajść od wszystkich stron, a obrońca ma właśnie to, y, ten dyskomfort, że on y, ten, no, obrońca ma ten dyskomfort, że nie wie, z której strony przeciwnik tam zajdzie, nie? I... Kurde! A ja mogłem tam granatę rzucić. Nie. A, zabiłem nic. No cykałem napierdala. Ta, wiedziałem, że cykałem tam, kurwa stoi, pedał jebany. Tak, helikopter sobie jeszcze wezwali. Kurde, nie trafiłem nikogo. Znowu nie zabiłem nic. O, pięć killi, super. I jedziemy, jedziemy, panowie, jedziemy z tym bigosem. A, swój, dobra.
O, no kurczę mać. Kurczaczek by to trafił. Tere, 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 tere. Kurde, musiałem przeładowywać. Z czego on tam pruje, to mnie ciekawi. No chyba coś słabego. Ku... Aby chwilę nie poszedł, to by z granata dostał. O, się chamsko worałem. Okej, super. S A S wygrywa, jest okej. Właśnie to jest ta... To, to prowadzenie taktyczne to właśnie jest. Że chociaż nas jest mniej, ale prowadzimy, bo atakujemy. Gdzieś tam widziałem tylko muta. Mama, mama, mamuta. Nie no, dobra, jakby to, to się, ja się nie jąkam. To był chwyt reklamowy. Snajper. Fuck, fucking camper. <laughs> To jest właśnie w tej grze tolerancja do kamperów. Wiadomość jest to fucking camper. No muszę się nauczyć właśnie, jak jest starcie taki jeden na jeden i ostrzał moja M P pięć. O, mnie skurczył. Oła. Oła, moja noga mnie skurczyła. <laughs> Dobra, się już nie napinam. Bo napinanie jest trollowate. Fucking shit, fucking camper. Tak, sorry tak piszę, że wszyscy są kamperzy, ale mnie zdenerwował. No kurwa mać. Polak pewnie.
A na dwa ogniem wzięli. Chyba go nawet nie trafiłem. Mówiąc po polsku, spieprzyłem to. Lecę do klopa, panowie. Super, chyba jeszcze granatę zdążyłem wrzucić. Ty! O, kacz! Nie. Wolę tego. Wolę tego ząka. Jak on mnie zabił? W ścianę napierdalał. Co? To nie byłem ja. Ludzie. Ja wiem, gdzie byłem i o której porze. To ci kurwa ja nie byłem. Kolejne. A masz. A ci zbyło, nie? Na siebie. No, ma. Mm. Ja zawsze mam takie szczęście, że wyjdę wtedy, kiedy nie mam i zawsze wdepnę jakieś gówno. O matko, co to było? Swój mnie zabił? Czy co to było? Zresztą mnie to nie interesuje. Swój, swój, dobra. B. Oż ty kurwo. Snajper. Dobra, spoko, on nie kampi. Kurwa, miałeś mnie osłaniać. A nie, spoko. Przedtem to człowiek bym raczej mnie nie osłonił. A! On tam leżał. O, w dupę. No, załatwię chuja. Załatwię chuja. Już po nim. Załatwię chuja. Załatwię tą szyję nieumytą. Załatwię go. Ja mu tego nie daruję, kamperstwa. Ja mu tego nie daruję.
A spoko, już go nie ma. Czysto, czysto. Kurwa mać. Chciałem przejść taktycznie, ale to dupa, nie taktycznie. A pójdziemy. No, to teraz właśnie wo wolę taktykę obronną właśnie. Polubiłem. Z tyłu chyba, nie? Ta. Granatem jebnął we mnie, kurwa. Chyba już wiem, jak to rozwiązać. O, fucking shit! Jebany ku... To jest... Sorry, tak przeklina... Sorry, że przeklinam, ale mam dobry dzień. Jak on mi z... A, tam kampił. A, kurwa. Zaraz. Fajna muzyczka to jest. Podpornie.